Dzisiejsza relacja została przesłana do twórcy kanału Heaven Awaits przez osobę o imieniu Nick. Zamieszczam ją za zgodą twórcy kanału Heaven Awaits. Źródło w opisie. Zaczynamy. Witaj. Nie jestem pewny, czy będziesz chciał odczytać moją relację z uwagi na to, że zawiera ona informacje o reinkarnacji. Zanim zacznę, chcę powiedzieć, że dobrze wiem, co wiara chrześcijańska mówi o życiu tylko jednym życiem. Dlatego nie mówiłem tej historii wielu osobom, ponieważ bałem się być ciągle negatywnie osądzanym. Dorastałem w bardzo religijnej rodzinie. Mój tata był diakonem w lokalnym kościele, a moja mama grała na organach. W mojej rodzinie oczekiwano od nas chodzenia do kościoła w każdą środę i w niedzielę. Nie miało znaczenia, jeżeli ktoś czuł się źle. Jeżeli nie poszliśmy, to nie tylko byliśmy karani przy pomocy paska, byliśmy także zmuszani do czytania 5 ksiąg Biblii i następnie byliśmy z nich odpytywani. Powiedzieć, że moi rodzice byli religijnymi fanatykami, to mało. Proszę, nie odbierajcie tego jako atak na Kościół, ani na religijne osoby. Nawet po tym, co przeszedłem, wciąż jestem wierzący. Dlatego ciężko jest mi opowiedzieć tę historię. 7 czerwca 1978 roku miałem 14 lat i dopadło mnie letnie przeziębienie, które całkowicie pozbawiło mnie energii. Błagałem moją mamę i mojego tatę, aby pozwolili mi pozostać w domu, ponieważ ledwo mogłem utrzymać oczy otwarte. Oczywiście wiedziałem, co mnie czeka. Jak śmiałem złapać chorobę. To musi być dzieło diabła. Mój tata uwielbiał zrzucać wszystko na diabła. Zanim się spostrzegłem, on zaczął bić mnie swoim paskiem. To był jeden z tych grubych, skórzanych pasów. Szczerze byłem tak słaby, że nie czułem jego uderzeń, co tylko dodatkowo rozwścieczyło mojego tatę. Nie potrafię powiedzieć, które to było uderzenie, ale usłyszałem i poczułem trzask i znalazłem się poza swoim ciałem. Poczułem wrażenie ciągnięcia i zacząłem wznosić się w górę. Patrząc wstecz, mogłem zauważyć mojego tatę, wciąż bijącego moje bezwładne teraz ciało i moją mamę próbującą go powstrzymać. Słyszałem, jak powiedziała: Brian, on nie żyje. Przestań go bić. Nasz syn, zabiłeś go. Kontynuowałem wznoszenie się wyżej, ponad mój dom w kierunku nieba. Zaczęło się to w powolnym tempie, ale gdy dotarłem do chmur, zacząłem się poruszać z ekstremalną prędkością. W końcu zacząłem zwalniać po dotarciu do miejsca docelowego.
Gdy dotarłem do miejsca, które, jak przypuszczałem, było niebem, przypływ wiedzy wypełnił moją duszę. Wiedziałem wszystko, co było do wiedzenia. Znałem przyszłość, przeszłość i teraźniejszość. Wiedziałem, że wszystko to już robiłem wcześniej. Gdy rozejrzałem się dookoła, po tym miejscu, moje wspomnienia powróciły. Tutaj się urodziłem, wymamrotałem. Masz rację, rzekł głos, który wydawał się być w mojej głowie. Byłeś tu już wcześniej. Wszystkie dusze tutaj się rodzą. Wszystkie dusze, które zawierają przymierze z moim Ojcem, aby iść i żyć życiem, uczyć się i doświadczać, jak to jest być człowiekiem. Rozejrzałem się dokoła i zobaczyłem, skąd pochodzi ten głos. Nie mogłem zobaczyć twarzy tej osoby z powodu jasnego światła, które ją otaczało, ale wiedziałem po jego słowach, że to był Jezus. Witaj w domu, Nick. Wiem, że masz dużo pytań. Proszę, nie krępuj się, aby je zadawać. Nie miałem pojęcia, od czego zacząć, więc zacząłem pytać o cokolwiek, co przyszło mi na myśl. Jaką drużynę sportową lubisz? Czy ja kiedykolwiek się ożenię? Czy szatan jest prawdziwy? Czy Judasz naprawdę cię zdradził i czy on jest w niebie? Co masz na myśli mówiąc, że ja już robiłem to wszystko wcześniej? No wiecie, miałem 14 lat. Jezus uśmiechnął się i cierpliwie odpowiedział na wszystkie moje pytania. Nie mamy potrzeby uprawiania sportu w niebie. Tak, w końcu po studiach poznasz miłą dziewczynę, ożenisz się i będziesz miał dwoje dzieci, chłopca i dziewczynkę. Lucyfer jest tak samo realny, jak ja jestem. Tak, Judasz Iskariota zdradził mnie i nie, on nie jest aktualnie w niebie, chociaż ja przebaczyłem mu w chwili, w której mnie zdradził. On nie przebaczył sobie. Dopóki on sobie nie wybaczy, będzie pozostawiony, aby wędrować ani to w niebie, ani w morzu ognia. Ty podpisałeś wiele umów z moim ojcem. Czy chciałbyś zobaczyć jakieś swoje wcześniejsze życia? Zapytał. Oczywiście, byłem tego ciekawy i pomimo tego, że miałem wiedzę, że byłem tu już wcześniej, nie miałem wiedzy o moich wcześniejszych życiach. Nie wiem, ilu z was pamięta starsze teleturnieje, które dawały możliwość wyboru różnych opcji. Ale tak to wyglądało, gdy Jezus przytaczał moje poprzednie życia. W moim pierwszym życiu byłem prostym farmerem w czasach średniowiecza. Nieszczęśliwie umarłem na skutek infekcji spowodowanej przez ugryzienie zwierzęcia. W moim drugim życiu zostałem zabity, ponieważ odmówiłem przysięgi wierności Edwardowi II.
W moim trzecim życiu utonąłem po tym, jak łódź mojej rodziny zatonęła. Nie, to nie był Titanic. Jezus powiedział mi, że w każdym z tych trzech poprzednich żyć podpisałem umowę z Ojcem, chcąc żyć i uczyć się w najcięższych czasach. Wtedy też doszliśmy do obecnego życia. Pamiętam, jak zapytałem Jezusa, dlaczego podpisałem umowę, aby być bitym przez fanatyka religijnego. Jezus uśmiechnął się i powiedział: to nie jest umowa, którą podpisałeś. Ta, którą podpisałeś i ta, w której wybrałeś rodziców, dotyczyła bycia wychowanym w rygorystycznej, ale kochającej rodzinie. Twój ziemski ojciec jest surowym, ale kochającym człowiekiem. Byłem zmieszany i Jezus widział, że byłem zmieszany. Powiedział, że to było potrzebne, aby się stało dla mojego ziemskiego ojca, aby uświadomił sobie, że jego postępowanie jest złe. Jeżeli zdecydujesz się wrócić do tej rodziny i wypełnić swoją umowę, twój ojciec na zawsze się zmieni przez to. Jak skończył to mówić, pojawił się obraz w barwach czarno-białych, pokazujący mojego ojca, trzymającego moje bezwładne ciało w ramionach, błagającego Boga, aby mnie oszczędził i w zamian zabrał jego. Wiedziałem, że mój tata był restrykcyjnym człowiekiem, ale sposób, w jaki płakał, uświadomił mi, że faktycznie kochał swoje dzieci. Nie potrzebuję widzieć więcej, powiedziałem do Jezusa. To jest czas podjąć decyzję, Nick. Czy chcesz zostać tutaj, czy chcesz wrócić i ukończyć swoją umowę? Jezus zapytał. Wiedziałem, że mam moc zadecydowania o swoim losie. Nie podobał mi się pomysł powrotu, jako że miałem ciężkie życie z moimi obecnymi rodzicami. Jednak nie chciałem także złamać mojej umowy z moim niebiańskim ojcem. Wiedziałem, że mógłbym sobie tego nie wybaczyć i nie chciałem skończyć jak Judasz Iskariota. Dodatkowo chciałem zobaczyć, czy mój tata się zmieni. Widząc, co zrobiłem, pojawiła się miłość do niego i wiedziałem, że on mnie kocha. Wiem, że pewnie wiele osób wstrząsnęło się na to. Ojciec, który bije swoje dzieci, jak on w ogóle może kochać kogokolwiek? Chcę powrócić, mój panie, powiedziałem do Jezusa. Czy jesteś pewny, Nick? Możesz zostać, jeśli chcesz, powiedział. Jestem pewny. Gdy moja dusza zaczęła spadać z powrotem na ziemię, Jezus powiedział, abym pamiętał imię Jessica. Ocknąłem się w ramionach Ojca i z trudem złapałem oddech. Spojrzał na mnie zapłakanymi oczami i przysiągł, że nigdy więcej nie tknie palcem mnie i mojego brata. Jego słowa były prawdziwe. Nigdy więcej nas nie dotknął. Nawet jeśli tego potrzebowaliśmy, odmawiał podniesienia ręki na nas ze strachu, że straci kontrolę i zabije jednego z nas ponownie.
Mój tata dalej był tak restrykcyjny, jeżeli chodzi o Kościół. Jeżeli nie poszliśmy, to musieliśmy czytać 5 ksiąg Biblii, ale nigdy już nas nie bił. W roku 1986 ukończyłem uczelnię i poznałem moją przyszłą żonę Jessicę podczas uroczystości rozdania dyplomów. Pobraliśmy się w 1988 roku i w roku 1990 urodziły nam się dzieci, chłopiec i dziewczynka. Wiem, że wielu chrześcijan wierzy, że gdy umieramy, umieramy tylko raz. Reinkarnacja jest bardzo realna. Nasz Bóg jest bardzo kochający i bardzo w zgodzie z naszymi potrzebami. Nasz Bóg nie chce nas powstrzymywać, więc jeżeli chcemy czegoś doświadczyć, wszystko, co potrzebujemy zrobić, to poprosić. Jednak po 4 życiach ja nie chcę wracać. Wydaje się, że to miejsce staje się coraz gorsze. Nie umiem powiedzieć, dlaczego czekałem na powrót tak późno tym ostatnim razem. Zrozumiem, jeżeli postanowisz nie relacjonować tego doświadczenia z pogranicza śmierci. Nie potrafię powiedzieć, jak często byłem nazywany wariatem za mówienie o tym, że reinkarnacja jest prawdziwa. Na tym kończy się relacja Nika. Jeżeli chcecie podzielić się swoją opinią lub wrażeniami, to zapraszam do komentowania.